Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie.
Sportowych emocji na najwyższym poziomie życzy sponsor programu firma Meblarz Lubin, ulica Towarowa jeden.
Sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.
Informacje sportowe, Katarzyna Szatkowska, zapraszam. W kończącej sezon piłkarski trzydziestej kolejce Ekstraklasy Miedziowi pokonali na wyjeździe Wisłę Kraków. Jedyną bramkę w spotkaniu zdobył z rzutu karnego Arkadiusz Woźniak. Zapraszamy do obejrzenia wypowiedzi pomeczowych trenerów obu drużyn.
Dużo na temat tego meczu nie można powiedzieć z tego względu, że za mało sytuacji, które stworzyliśmy, znaczy za mało sytuacji stworzyliśmy, żeby cokolwiek tutaj strzelić. Raptem trzy czy cztery sytuacje bramkowe mieliśmy i tak jak mówię, jak się nie stwarza sytuacji, nie daje się problemu przeciwnikowi, to automatycznie meczów się nie wygrywa. Najgorsza rzecz stała się to, że znowuż kolejny mecz grając dostajemy bramkę, gdzie sędziowie dają nam karnego, a jak przypominamy sobie mecze z Podbeskidziem, gdzie mieliśmy też karnego, także troszeczkę niesmacznie, można powiedzieć, rozstajemy się z tą, z tą rundą.
Dla nás bardzo dobrý wynik, dlatego że se nám zdařilo vygrać po, po dużo meczích takich zlých. Chtěli jsme se s, tou, s tím sezónem rozličit s vítězstvem, to se udařilo. Prakticznie celý meč od ostatních mečů byla różnica w jednej rzeczy, a to je, že jsme konsekwentně brunili dobře, nepoplňali jsme blendů, nepušťali jsme závodníky Wisly do, do situací. No a čekali jsme na tu naši možliwost. Myslím, že jsme měli dwóch. Jednu měl Arek Wozniak sám na sám a druhá byla eh, Kárny a ten, ten vykořistal a dlatego taky wynik a já jsem zadowolony z wyniku dzisiaj.
To wszystko w informacjach sportowych. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.